Od czego w ogóle zacząć, żeby taką fundację założyć, jak ją potem prowadzić?
Zacząłbym od przeliczenia tego majątku, oszacowania jego wartości. Musimy mieć 100 tysięcy złotych, ale to oczywiście nie są tylko i wyłącznie środki pieniężne, tylko do
Ale żeby uruchomić fundację rodzinną, to jest na start majątek.
majątek.
Okej.
Musi być taki majątek. To znaczy, niezależnie czy to są udziały, czy środki pieniężne, no to jest pierwsza rzecz.
Minimum.
Druga rzecz, ktoś musi ustanowić tą fundację i to albo w ramach testamentu, albo za życia tego fundatora, czyli naszych rodziców lub rodzica któregoś.
Rodzice żyją, mają się dobrze.
Ustanawiają fundację rodzinną, czyli mają ten majątek, ustanawiają, spisują statut. Spisują statut notariusza, który jest taką konstytucją trochę rodziny na pokolenia, czyli generalnie muszą ustalić, kto będzie, jaki będzie, kto będzie w zarządzie, kto będzie zasiadał w zgromadzeniu beneficjentów, bo tu jest też jedna ważna uwaga, to znaczy, że nie wszyscy beneficjenci zasiadają w zgromadzeniu beneficjentów.